Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim drugim odcinku z, z gildii na Ironcrafcie. A więc tak, pierwszy odcinek już pojawił się na YouTubie i tam pisałem, tam mówiłem, że tam jest rekrutacja. On może tam dostać. A teraz powiem, co trzeba mieć, żeby dojść do tej gildii. Obowiązkowo D X, E Q, C S A ogarnięty ma być i musi też grać i prawda budować na tym gildii i się udzielać jakoś fajnie. Potrzebuję jeszcze skilla w P V P i dobry sprzęt. Nie no, ten prawda sprzęt nie musi być. Na przykład Nika, ona prawda mówiąc ma E Q, ale chodzi bez E Q. A więc myślę, że taki odcinek wam się przyda, bo a, y, właściciel gildii, on tam zbytnio nie lubi dodawać, prawda, takich rzeczy, które... Aha, nowa osoba do nas już doszła. Ona, on nie lubi dawać nowych graczy, których nie zna, ale która jak napiszecie do mnie na przykład na, prywa-, na prywatnych, że to wtedy przedstawię was właścicielowi i wtedy na pewno wam pozwoli. A więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie i cześć.